Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania spod dębu, do którego dziś się przytulałam, pozdrawia Cię Alina Kaźmierczak. Czasami jest tak, że dostaję zamówienie na 3 minuty. Czyli ktoś dzwoni, pisze do mnie i mówi: słuchaj, czy mogłabyś powiedzieć o tym i o tym? Oczywiście bardzo chętnie podejmuję się takich zadań i dziś właśnie takie zadanie. Hemingway powiedział, że złościć się to mścić się na własnym ciele za głupotę innych. I rzeczywiście wielka prawda w tych słowach jest. Jak się złościmy, złościmy się przez kogoś, czyli ktoś jest przyczynkiem tej naszej złości. Ktoś, oczywiście to co mówiłam, że emocje są w nas, ale ktoś się do tej naszej złości przyczynił. Być może to jest koronawirus, być może jest to rząd, być może są to jacyś ludzie, którzy powodują, że w nas zbiera złość. To czy te osoby i te zdarzenia są świadome, że są efektem tego jest nasza złość? Nie. Oni najczęściej w ogóle o tym nie wiedzą i żyją sobie dalej. A złość co? Złość mi towarzyszy. I to jest odgrywanie się na własnym ciele. Czyli to ja sobie sama robię to, że jeżeli ja się złoszczę, no to odgrywam się na sobie, nie na kimś innym. Mało tego, złość według medycyny chińskiej odkłada się w naszej wątrobie. Czyli mało tego, że ja sama robię sobie krzywdę i wpadam i żyję w tej złości, tkwię w tej złości dłuższy czas czasami, to mało tego, okazuje się, że szkodzę również swojemu ciału, czyli powoduję, że osłabiam swoje organy w ciele. Więc jeśli przyjdzie do ciebie złość, jeśli masz ochotę pozłościć się, to owszem, pozłość się, ale tylko przez chwilę. Niech ta emocja przyjdzie do ciebie, przyjrzyj się jej i puść ją, ponieważ jeżeli długo będziesz w sobie ściskać tę złość, to będziesz odgrywać się na własnym ciele. Bo to, co powiedział Hemingway, Złoszczenie się to mszczenie się na własnym ciele za głupotę innych. Głupotę innych sobie odpuść i odpuść sobie złoszczenie się. Nie warto. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.